Lepsze czasy są jeszcze przed nami.
I dochodzisz tutaj i pierwsze co mówisz to zostaję w Zabrzu.
Ostatni mecz w sezonie, środek tabeli, przeciwnik Korona Kielce. W normalnych warunkach nie byłby to ekstremalnie interesujący dla kibiców mecz, może, może trochę. A co wydarzy się dzisiaj?
E, kulisy będą już po meczu puszczone, więc możemy mówić otwarcie. Podkręcaliśmy trochę atmosferę w social mediach, grzejąc tym, że może to jest ostatni mecz Lukasa Podolskiego. Pojawiły się takie sugerujące to filmiki. Oczywiście tutaj dzisiaj nie będzie pożegnania, będzie, mamy nadzieję, wielka euforia, wielkie szczęście, bo Lukas zostaje na rok dłużej w Zabrzu do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wszystko jest co do minuty, co do, co do e, na, na, na szerokość szpilki jest wszystko zestawione, więc mamy nadzieję, że to się nie wysypie, no bo mamy multiligę, więc siedemnasta trzydzieści musimy, musimy zacząć.
Mhm.
A teraz, a teraz się możesz już medialnie udzielać.
Będziesz wysyłał sygnał?
Będę wysyłał sygnał na Telebimy Live i wszyscy będą mogli zobaczyć to.
Włączę, włączę go od razu. Bo...
Wszyscy dowiedzą się, co się dzisiaj wydarzy.
Tak, dowiedzą się.
A powiedz mi, później zostanie to szybko zmontowane, jeszcze w trakcie meczu chyba kibice, którzy nie są na spotkaniu, będą mogli zobaczyć to, nie?
Tak. W pierwszej połowie lecimy szybko tutaj z Mateuszem montować filmik i jak najszybciej będziemy to wysyłać na nasze media.
A to jest taka tradycja, że dzisiaj na ostatni mecz się przynosi jakieś wypieki?
No, mogłeś coś też ta słoma przynieść.
Kurde.
Zapoczątkujemy taką tradycję, że się coś przynosi dobrego.
Co Natalia upiekłaś dobrego?
To nie ja, tylko moja babcia upiekła. Hejka.
W barwach Górnika coś?
Nie w barwach Górnika, ale jest przepyszne. To jest ciasto orzechowe z karmelem, kokosem i budyniem. Bellissimo.
O, ten mecz będzie smakował jeszcze lepiej.
Będzie pysznie. Mam taką nadzieję.
Odpowiedz mi proszę jeszcze na pytanie, ile otrzymałeś w tym tygodniu telefonów od dziennikarzy i innych ludzi związanych albo i niezwiązanych z klubem, co dalej z Lukasem?
Sporo, nie będę próbował nawet tego oszacować, ale kilkadziesiąt co najmniej tych wiadomości było e, i obraliśmy strategię, odpowiadając, że nie po to nagrywaliśmy takie filmiki, żeby teraz ujawniać prawdę.
Lisku, jak ci się podobają nowe bluzki?
Piękne są.
Jedne z lepszych, co w historii?
Naprawdę. Bardzo ładne.
Top trzy dla mnie, od tak od dwudziestu lat.
Bardzo ładne. Tutaj wielką robotę moim zdaniem robi ta złota folia.
Złota, no.
Tym bardziej to będzie matowa, także będzie to dobrze wyglądało i w telewizji, na trybunach.
Nie wygina się tak, nie?
Yy, tu bardziej chodzi, chodzi o to, że jak jest słońce, to że widać faktycznie jakie to nazwisko, nie?
A.
Bo była nie matowa, mógłby być ten problem, mogłoby się odbijać, a tak to by wszystko fajnie widać.
Odbija się. Jak podsumujesz ten sezon? Ciekawy?
Ciekawy, mój pierwszy w pełni taki, wiesz, cały, rozegrany.
Były wzloty i upadki, był piękny listopad. Eee, jak to w piłce, różnie bywa, nie?
Jak to w piłce. Czekamy na kolejny.
Jedziemy dursi.
Z wielką nadzieją.
Musisz wejść przez te czerwone drzwi, które prowadzą do tunelu. Bo filmik się kończy na tym, że jak tam nagrywaliśmy na górze, że wychodzisz z pokoju i tutaj przechodzisz przez drzwi.
A, to jest e, pokój fizjo tam przodu ten.
Tak, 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 tak.
Okej, okej. To nie do szatni.
Nie, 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 u fizjo, u Bartka tam z Fałka, nie?
Ja.
E, I przechodzisz przez drzwi, dostajesz mikrofon od Bartka Perka, przechodzisz na e, boisko, tam masz dymy i iskiernicę. Pokażę ci, w którym miejscu musisz stanąć. Musisz dojść jakby do linii bocznej, czekaj, muszę ci to narysować. Tu będą ustawione dymy w tym miejscu, więc ty musisz dojść do tego miejsca. Tu.
To jest ta na, główna trybuna, tak?
Tak, tak jest.
Okej.
Tu jest główna, tu jest Torcida, nie?
No.
I dochodzisz tutaj i pierwsze co mówisz to zostaję w Zabrzu. Jak mówisz zostaję w Zabrzu, to tutaj za tobą wystrzelimy dymy trójkolorowe.
Życie wolnym jesteś na przedpolu cały czas, dobra?
This last game this season. Uh, many of you will, will not stay here, so I want for today that we enjoy and we show that we are team who works half year, one year together, and let's try win this game that everybody will remember Górnik like a good club, good team. Come on.
Szukałem ciebie, nie było cię. Score, score, two goals.
Dla niektórych był to albo ostatni mecz w barwach Górnika, albo, albo ostatni pobyt, pobyt w szatni, więc chcielibyśmy się pożegnać i oficjalnie wręczyć. Chcieliśmy to zrobić bardziej tam, ale wiemy, że niektórzy nie byli, nie chcieliśmy kogoś wyróżniać bardziej lub mniej, natomiast wolelibyśmy to robić.
Kolejność tych wyróżnień jest przypadkowa, żeby nie było teraz.
For your commitment. Thank you very much. Thank you.
E, wszystkim chłopakom, e, których już nie będzie. E, no i chciałbym jeszcze powiedzieć, że niektórzy, którzy jesteśmy tu dłużej, widzimy, jak się rozwijamy, że klub idzie do przodu i mam nadzieję, że tak będzie dalej. Tu już też dzięki Poldy, bo jakby nie ty, to na pewno by nie było tak fajnie. Także dziękuję bardzo za cały sezon i jestem przekonany, że lepsze czasy są jeszcze przed nami i dobrze odpocząć teraz i w czerwcu na maksimum i będzie dobrze.